Dajcie mu ogień i wielkie brawa. Przed wami Piotr Zola Szulowski!
Siemano Warszawa! Siema Bartek od zbrojeniówki. Gdzie jest Bartek? Siema. Dobrze, co tam, fajnie, podoba się? Dobrze, super. Słuchajcie, nowe rozdanie, dzisiaj gramy ostatni dzień, aż łezka wokół się kręci, bo słuchajcie, my bardzo z chłopakami się zżyliśmy. My jak byliśmy w trasie, jechaliśmy busem i ktoś puścił bąka, to ja wiedziałem, kto się zjebał, nie? Ale <laughs> muszę wam się pochwalić, słuchajcie, bo założyłem sobie ostatnio w domu internet. Co? Można? I dużo osób mi mówi, Piotrek, kup sobie Netflixa. Mówię, po co? Mam Xboxa. Po co mi druga konsola? A to chodzi, słuchajcie, o seriale, bo ja do tej pory jestem wychowany na TVN-ie. Oglądam pierwszy sezon na Wspólnej na przykład, 2,5 tysiąca odcinków. Zajebisty. Roman trochę się rozpił, ale <laughs> już wraca na właściwe tory. Ale synek poszedł w dragi, więc... <laughs> Ale najbardziej głowę, słuchajcie, zniszczyły mi, słuchajcie, programy telewizyjne. Na przykład Kuchenne rewolucje Magdy Gessler. Ona nie robi tam kuchennych rewolucji. Ona robi tam życiowe rewolucje u tych uczestników. Ona idzie do Iwony, do właścicielki knajpy i mówi: Iwona, dlaczego ty otworzyłaś restaurację, nie mając o tym zielonego pojęcia? Pani Magdo, mąż mnie bije. I ona idzie do tego męża: ty, dlaczego ty ją bijesz? A tam bije. Dwa razy lekko szarpnąłem. Później idą do Jadzi, do szefowej kuchni, mówią: Jadziu, jak z tymi właścicielami? Da się w ogóle współpracować? A tam pani Magdo. Oni nam nawet produktów nie kupują. To jak wy działacie? Jak wy gotujecie te obiady? A tam pani Magdo. Ja swoje z domu przynoszę. Albo program Wiem co jem, słuchajcie. Tam prowadząca ma ze 20 kilo nadwagi. Ona ewidentnie nie wie co je. To się powinno nazywać Wiem co żrę i dobrze mi z tym. Albo Dorota cię urządzi. Tego to już w ogóle kurwa nie lubię, bo moja żona ma na imię Dorota i już mnie kurwa urządziła. Słuchajcie, tam prowadząca jedzie do Castoramy albo do Ikei, szuka takich dwóch największych nietrybów, którzy patrzą w pustą ścianę. I ona do nich podchodzi: o, wy pewnie chcecie remont. <laughs> I ona ich bierze, słuchajcie, wywozi gdzieś na 4 dni do lasu. Później ich wpuszcza do mieszkania, oni wchodzą i...
Anka, zobacz. Drzwi. I sofa. Ja sobie będę siedział teraz. Ja się zastanawiam, skąd oni biorą tych ludzi. Albo jeden z moich ulubionych, MasterChef Junior. Słuchajcie, tam 9-letni Ludwik przychodzi na casting i robi swoje popisowe danie. Bastowany filet sandacza sous vide na puree z karmelizowanej cebuli z jajkiem poché, z sosem holenderskim z palonego masła. No kurwa, ja się miałem problem tego nauczyć. A co dopiero ugotować? Co się zjebało u niego w dzieciństwie? Co on na komunie zamiast roweru dostał Thermomix? Kurwa, ja gdy miałem 9 lat, to robiłem sobie kanapki z keczupem. Jak wygląda u niego dzień? Wraca ze szkoły i o, tato, ile ja mam nauki. A obiad, kurwa, gówniarzu zrobiłeś? Tato, ale ja naprawdę mam dużo nauki. Nie ma, kurwa! Dopóki mi nie usmaży steka z angusa, tylko nie taką zelówę jak ostatnio, bo się tego zjeść nie dało. I tylko żona, kochanie, my nie jesteśmy dla niego za surowi. Surowy to był kotlet, który mi wczoraj podał. Tato, to był tatar. Nie z tobą, kurwa, gówniarzu, rozmawiam. I na koniec, słuchajcie, petarda. Sexy kuchnia Magdy Gessler. Przecież to jest kurwa oksymoron. Tam wychodzi Magda i... Dobry wieczór. Witam państwa w mojej sexy kuchni. Dzisiaj porozmawiamy o afrodyzjakach, które podgrzeją atmosferę w państwa sypialni. Moim ulubionym afrodyzjakiem są ostrygi, truskawki i brzoskwinie, zwane piersiami Wenus. A na koniec coś wyjątkowego. Coś, co rozjebie wam sypialnię. Granat. No tu się akurat zgodzę. Daję sobie rękę uciąć, że gdyby do mojej sypialni wszedł czarnoskóry facet z granatem, sam bym mu kurwa dzidę zrobił. Czy Bartek śmiejesz, byś razem ze mną pucował berło do białej kości?
Ale muszę wam się przyznać, bo coraz częściej ludzie mnie już rozpoznają. Dla przykładu byłem z moją żoną ostatnio w takiej eleganckiej restauracji. Siadamy przy stoliku, podchodzi do nas kelnerka, mówi, daje nam menu. Ja mówię, przepraszam bardzo, a co pani poleca? Krewetki, tygrysie. I ona do mojej żony, pani mąż ma udar. Więc już powoli coś tam się dzieje, nie? Ale ja jestem, słuchajcie, bardzo nerwowym człowiekiem i ostatnio postanowiłem, że już nie będę takim raptusem. Bo ja najpierw coś robię, później myślę. Dla przykładu ostatnio czekam na moją chrześnicę pod szkołą. Coś długo jej nie ma, ona idzie z płaczem, podchodzi do mnie i... <laughs> Wujek, pani powiedziała, że ja się ubieram gorzej od innych dzieci. Mówię, co? Przecież nie każdego stać na markowe ciuchy, nie szata zdobi człowieka. Mówię, Marysiu, poczekaj tutaj. Słuchajcie, idę do szatni, wchodzę, a tam stoi ta głupia pizda. Podchodzę do niej i mówię, a ty co? Jaki ty dajesz przykład dzieciom? A sama co? Czerwona spódnica? Różowy sweter? Co to kurwa za połączenie kolorów? Jeszcze w klapkach popierdalasz. Co z ciebie za pedagog? Później się okazało, że gorzej znaczy wolniej od innych dzieci. Następnym razem miałem jechać, a moja siostra: Piotrek, nie jedź. Dziadek pojedzie. To samo w Nowy Rok, słuchajcie, mamy taką grupę osiedlową na Facebooku. Sąsiedzi piszą tam różne rzeczy, typu która kurwa zaparkowała na moim miejscu parkingowym, kto wierci o 22 wiertarką. I słuchajcie, ja w Nowy Rok się budzę, patrzę, sąsiadka pisze, mówi: przepraszam bardzo, który z sąsiadów zażygał mi balkon? Mówię, wychodzę, sprawdzam. <laughs> Rzeczywiście. I to w naszym pionie. I mówię, mój też jest obrzygany. Wchodzę, piszę, droga sąsiadko, jak już zlokalizujesz delikwenta, niech też przyjdzie, posprząta do mnie. I moja żona wychodzi z łazienki, Piotrek, kurwa, gamoniu, my mieszkamy na ostatnim piętrze. Ale nie lubię chodzić do dentysty. Są w ogóle jacyś dentyści na sali? Zwyrole jebani? Słuchajcie, dentyści to są tacy dementorzy z Harry'ego Pottera. Oni z tym ssakiem wysysają z nas wszystkie pozytywne emocje. Mi w zeszłym roku urodziło się dziecko i można mówi, Piotrek, urodził nam się syn, masz iść wyleczyć sobie wszystkie zęby.
Mówię, kurwa, jaki to ma związek z dziećmi? Ale zawsze trafiałem na jakiegoś pojebanego dentystę. Słuchajcie, jeden zawsze się o coś do mnie przyczepiał. Kładę się na fotelu, otwieram paszczę, on... Przepraszam bardzo, czy pan coś jadł? Mówię, tak. Ale nikt mi nie mówi, że mam być na czczo. Drugi, słuchajcie, prawdopodobnie był ciepły, bo jak do niego przychodziłem, to on zawsze śpiewał. Ja wchodzę, mówię, dzień dobry, a on... O, witam, mój panie. Zaraz zobaczymy, co tam w ustnej jamie. Mówię, proszę pana, mam problem z ósemką. O, znów się zepsułeś i wiem, co zrobię. A jak pojebana na tym fotelu. Ha, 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 ha. Słuchajcie, nie byłem pół roku u dentysty, a mam tylko dwie ósemki do zrobienia. Jedną na górze, drugą na dole. Razem 16 zębów. Ale ciekawostka taka, a propos zębów, słuchajcie, Darek Gadowski, który tu występował przede mną, on ma taki fetysz, że lubi, jak dziewczyna ma taką szparkę między zębami. Jego tak kręci. I ostatnio po takiej imprezie przyprowadził taką, później wychodzimy na szluga, na balkon. Piotrek, widziałeś tą moją Angelę? Ja mówię, tak, Darek, widziałem. <laughs> A widziałeś tą szparkę między zębami? Ja mówię, tak, Darek, widziałem. To jest sexy, ale nie między trójkami. Tak. Panowie, ostatnio przeczytałem w internecie, że my zasypiamy po seksie, bo w naszym mózgu wydziela się coś takiego jak oksytocyna, serotonina i coś tam kurwa jeszcze. Ja do tej pory myślałem, że to jest po prostu zmęczenie. No nie oszukujmy się, tu się trzeba trochę najebać. A wy kobiety nie, wy zawsze dogadki. O Jezu, jak było fajnie. A może w ten weekend gdzieś do restauracji, a gdzie w tym roku na wakacje? Moja żona zawsze mi budzi. Piotrek, Piotrek. Ja mówię, czego ty kurwa znowu chcesz ode mnie? Mógłbyś przynajmniej ze mnie zejść. Ale chciałem poruszyć, słuchajcie, też temat wieczorów panieńskich, kawalerskich. Znaczy, bardziej mi chodzi o organizację. Bo wy, dziewczyny, nie potraficie się zorganizować. Słuchajcie, moja żona była ze dwa razy świadkową i uwielbiałem patrzeć, jak ona się wkurwia, organizując te wydarzenia. Siedzi przed komputerem i...
Ta do escape roomu nie pójdzie, bo jej łeb rozjebie. Ta na kajaki nie pojedzie, bo jej się pizda zmoczy. A my, panowie, nam dużo nie potrzeba. Słuchaj, Marek się hajta, trzeba mu zrobić kawalerskie. Dobra, już jestem, poczekaj, kurwa, za 2 tygodnie. Wystarczy hasło, że o 18 widzimy się na Carrefourze, od 16 już 20 najebanych typów. To, co się dzieje w autobusie, to mogę wam tylko tyle powiedzieć, że już tym samym nie wracaliśmy. Ale kiedyś to było tak, że szło się do młodego, najebałeś się wódą i koniec. Teraz urosło to do rangi, takie, że wyjeżdżasz na 5 dni, zanim się napijesz wódki, skaczesz, strzelasz, biegasz. Wydajesz w chuj nie wiadomo ile pieniędzy, później się ludzie dziwią, że są puste koperty na weselach. Ja ostatnio byłem na paintballu, słuchajcie, świadek z młodym wyszli jak Rambo ubrani. Ja w krótkich spodenkach, w żonobijce, w japonkach. Świadek wychodzi, mówi, słuchajcie, są takie zasady, że mamy po 100 kulek. Jak ktoś wykorzysta wszystkie kulki, tam jest grill i wódka. Czyli jak wykorzystam wszystkie kulki, to mogę iść na wódkę. Tak. Wjebałem wszystkie w świadka. Ale słuchajcie, najbardziej pojebany kawalerskim, na jakim byłem, to byłem na rybach. Tu mnie świadek dopiero wkurwiał. Słuchajcie, wyszedł w takiej kamizelce, miał ze 100 kieszonek, wyglądał jak komoda z Ikei. Biorę kieliszek, chciałem wznieść toast, a on: ciszej, bo ryby spłoszysz. Chcieliśmy zaśpiewać jakieś 100 lat, nie dał rady. Słuchajcie, kawalerski na rybach to wygląda tak, jakbyś oglądał film bez dźwięku. Stoję z kumplem, mój kumpel mówi, ty, zobacz, co Markowi się dzieje po pigułach nad brzegiem. Patrzę, Marek z wędką. Drugi po alkoholu nad brzegiem. Mówię, będzie zanęcał.
Ale wiadomo, jak już pójdziemy do klubu, to wiadomo. Na szyję Armani, pod pachę Rexona. Do kieszeni jednego kondona, wiadomo, nie? Wchodzę do klubu, wybieram sobie jedną, krążę wokół niej jak sęp nad padliną. Ona nie reaguje, mówię, ty jakaś pojebana. Podbija do mnie nagle jakiś typ, łapie mnie za rękę i mówi: Piotrunia, ja cię kojarzę z YouTube'a. Jak ja widzę twoje oczy tygrysa, to ja sikam. Piotrunia, chodź do Viprumu, ugoszczę cię. Słuchajcie, idziemy, facet mi sypie jakieś kreski. Ja mówię, ty stary, ja nie biorę narkotyków z nieznanego źródła, ale to jest ze znanego. Ja mówię, a okej. Słuchajcie, wychodzimy na parkiet, on łapie dziewczyny za włosy, za dupą, mówię, jaki pojebany. Minęły 3 minuty, ja robię to samo. Tańczymy na barze, mówię, ja pierdzielę, wróciłem do domu, słuchajcie, obudziłem się, miałem takiego moralniaka, mówię, ja pierdzielę, co ja wczoraj odjebałem? Mówię, potrzebuję jakiegoś oczyszczenia. Mówię, poszedłem do kościoła, słuchajcie, wchodzę do kościoła, patrzę do konfesjonału kolejka, mówię, oho, nie tylko ja coś odjebałem. Ja wchodzę, mówię, proszę księdza, ja wczoraj nawywijałem, ja potrzebuję rozgrzeszenia tam. Piotrunia, daj spokój, odpuszczam. I on jeszcze na koniec, i tylko nie mów nikomu. Masakra. Słuchajcie, Warszawa, zwracacie uwagę na znaki? Znaczy drogowe jebać, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o takie znaki, które dostajemy od losu, od życia. Oglądaliście film Oszukać Przeznaczenie? Tam facetowi śniły się gołębie i następnego dnia zajebały go gołębie. Ja kiedyś miałem taką dziewczynę, słuchajcie, że jak jechałem do niej samochodem, po drodze potrąciłem kurę, przyjeżdżam do niej, ona rosołek gotuje. Kiedyś była taka ulewa, jechałem trochę szybciej, potrąciłem takiego jelenia z takimi rogami, przyjeżdżam do niej, a jej nie ma. Później miałem taką inną dziewczynę, <laughs> która była wielką fanką zwierząt, słuchajcie. Do niej do pokoju, jak się wchodziło, to jebało zoologiczne. Ona miała psa, kota, chomika i papugę, która nie mówiła. I kiedyś do mnie dzwonił i Piotrek, przyjedź do mnie, mam wolną chatę, obejrzymy film. Ja mówię, o, znam ten głos. Ni chuja nie będziemy nic oglądać. Poszedłem do domu, wykąpałem się, wychodzę, moja mama mówi, Piotrek, a może coś byś zjadł? A co masz? Pierogi z kapustą. Słuchajcie, zjadłem, przyszedłem do tej dziewczyny, kładziemy się pod kocyk, oglądamy i ona nagle zaczyna masować mnie tu po brzuchu. Ja słyszę w moim żołądku takie...
Słuchajcie, tu mi się zrobił taki przycisk od bomby atomowej. Mówię, naciśnie to papudze pióra przeczeszę, kurwa. A chomika z klatki wyciągnie. Ona, Piotrek, jaki ty jesteś gorący. Ja mówię, o tak, jestem gorący. Piotrek, ty jesteś cały blady. <laughs> Jestem blady. Może chcesz herbaty? Marzę o herbacie. Słuchajcie, ona poszła. Ja ten przycisk sam nacisnąłem. Chomika z klatki nie wyciągnęło, ale te zwierzęta. Oglądaliście film Jumanji? Pies wyskoczył przez okno, kot oderwał się od ziemi, do sufitu się przyczepił. Chomik jak zaczął zapierdalać, te trociny się poderwały, siwo w pokoju. Papuga na drążku. O, ale się zjebał! Ale się zjebał! Słuchajcie, ja biorę koc, macham tym kocem, mówię, co tu się dzieje? Najgorsze słyszę, słuchajcie, na schodach ona idzie. Mówię, ja pierdzielec. Co ona zauważy? Ona, słuchajcie, wchodzi, patrzy, staje w drzwiach i... Piotrek, ty słodzisz? Dzięki, Warszawa, tyle ode mnie. Do zobaczenia.
Piotr Zola Szulowski!